Jak obecnie sytuacja zdrowotna, bo widzimy ręce jeszcze w bandażach.
W gipsie. W poniedziałek operacja i będziemy się kurować.
A co się stało? Czemu operacja?
No złamane ręce, muszą mi poskładać wszystko, nie?
Jesteśmy na gali KSW 71 w Toruniu. Jest z nami Remi Gruchała, zawodnik Gromdy. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Jest z nami także Ruda z Gromdy, znana jako menedżerka Remiego.
Cześć, witam wszystkich.
Remi, zaczynam od ciebie, bo chyba to wszystko jest... Ty jesteś jednym z bohaterów internetu w ostatnim czasie, bo wiemy, że ten pojedynek na Gromdzie sprawił wielkie, olbrzymie emocje. Powiedz, jak ty w ogóle wspominasz te kilka ostatnich dni, bo te emocje były naprawdę wielkie.
Wiesz co, dla mnie coś wielkiego. W ogóle zawalczyć tam to dla mnie coś dużego. A no co dopiero wygrać tą Gromdę po takim zajebistym pojedynku, wiesz, szacunek do rywala przed walką, po walce. Dał mi, no naprawdę wysoko zawiesił poprzeczkę. I co, ale dałem radę, na szczęście się udało.
Jak do tego doszło w ogóle, że ty miałeś zmienionego przeciwnika? Bo pamiętamy, że na początku to miał być inny rywal, nagle doszło do jakiegoś dużego zamieszania. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Wiesz co, miał być góral, ale z jakichś tam wiadomych względów, ci, którzy mają wiedzieć, to wiedzą. Nie chcę o tym mówić w internecie, po prostu zmienili mi rywala, jemu też zmienili rywala i myślę, że na dobre wyszło.
Paulina, jak wyglądają kulisy takiej zmiany przeciwnika w ostatniej chwili? Czy to są twarde negocjacje dla menedżera?
Nie ma żadnych negocjacji, ja myślę, że Remi nie kalkuluje i wychodzi do tego, kogo mu wylosują, a myślę, że Remi na następnej walce pokaże o wiele więcej, nie będzie blokował ciosów głową, tylko pokaże to, co potrafi i tyle. I będzie bardzo dobrze, pokazał się tlenowo bardzo dobrze, pokazał, że ma głowę bardzo twardą i następne walki na pewno będą.
Charakter. Wiesz, to niektórzy mówili, że jestem słaby, że dostanę tam w pizdę po 20 sekundach. No a wyszło co wyszło, nie?
No właśnie, pokazałeś olbrzymi charakter. Od razu gdzieś tam organizatorzy się z tobą kontaktowali już w sprawie twojej przyszłości, czy nie? Bo wiemy, że kurczę, no naprawdę zrobiłeś duże wrażenie na sporej liczbie osób.
Wiesz co, nie kontaktowali się ze mną w sprawie kolejnej walki, ale kontaktowały się inne federacje, ale na razie nie myślę o tym. Na razie odpoczywam.
Okej, jasne. Paulina, trwa jeszcze gala tutaj, także słyszymy. Jesteśmy świeżo po walce Romana Szymańskiego. Powiedz, czy się rozdzwoniły telefony po tym pojedynku Remiego Gruchały? Po walce?
Ja myślę, że nawet jego Instagram można spojrzeć. Jak jechaliśmy na Gromdę, miał około 2,5 tysiąca obserwujących, a teraz ma ponad 9 tysięcy, więc myślę, że to samo z siebie mówi za siebie. I myślę, że to będziemy się Pchnąć, pnieć w górę cały czas.
Bo walczyłem ze złamanymi rękami, tak? W pierwszej rundzie złamałem dwie ręce i nos, no to wiesz.
Jasne. No właśnie, pokazałeś olbrzymi charakter, to już powiedziałeś. Jak obecnie sytuacja zdrowotna, bo widzimy ręce jeszcze w bandażach.
W gipsie. W poniedziałek operacja i będziemy się kurować.
A co się stało? Czemu operacja?
No złamane ręce, muszą mi poskładać wszystko, nie?
Okej, jasne.
No.
Na pewno pokazałeś olbrzymi charakter. Wracamy do tego cały czas, bo to jest coś, co w Gromdzie jest hasłem przewodnim, tak? Nie było miękkiej gry. Ty się biłeś już też w MMA, biłeś się na gali mma VIP. Gdzie ty dalej chciałbyś się mierzyć? Czy to są pojedynki w MMA? Czy to są pojedynki dalej na gołe pięści? Czy może chciałbyś, jak niektórzy zawodnicy, pójść do zwykłego boksu się pokazać? Wiemy, że Mariusz Grabowski ma takie możliwości.
Wiesz co, czas pokaże, zobaczymy, gdzie ludzie będą mnie chcieli i będziemy myśleć z czasem, tak? Najpierw wyleczę sobie ręce, zobaczymy, jakie propozycje i będziemy dalej myśleć.
Jasne.
Niczego nie odmawiam.
Okej. Paulina, na sam koniec już tej rozmowy, bo za chwilę no jedno z najbardziej elektryzujących pojedynków. Jesteśmy przed starciem Szpila-Radczenko. Powiedz, kto będzie twoim zdaniem górą?
No ja myślę, ja jestem całym sercem za Arturem, bo znamy się kupę lat i mam nadzieję, że pokaże jaja i to będzie jego dominacja tutaj w MMA.
Szpila czy Radczenko?
Szpila. Szpila, szpila, oczywiście, że szpila.
Okej. Dzięki wielkie za rozmowę. Ruda z Gromdy. Remi.
Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie wspierali, wszystkich przyjaciół, całe Bad Company i wszystkich tych, którzy dzisiaj mnie lubią, a ci, którzy mnie hejtowali przed Gromdą, to co mogę powiedzieć, no zrobiłem im na przekór.
Dzięki.
Zamieniłem hejt w hype.